Wyrzuty sumienia często pojawiają się, kiedy zaczynasz wybierać siebie. Kiedy przestajesz być dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę dla wszystkich, a zaczynasz być dostępna dla siebie. Ale ciało pamięta jeszcze stare mechanizmy. Pamięta, że kiedyś trzeba było być dopasowaną zamiast być prawdziwą. I nagle, gdy stawiasz granice, pojawia się głos, wewnętrzny głos, czy ja mogę tak, program, czy to nie za dużo, czy to nie egoizm. Nie. To uzdrowienie, to powrót do twojego centrum, to twoja energia mówi już wystarczy. Nie jesteś złą osobą, bo chcesz zadbać o siebie. Nie jesteś egoistką, bo zaczynasz mówić nie z miłości do siebie. Nie musisz się tłumaczyć z tego, że wybierasz swoją prawdę. Pora przestać brać odpowiedzialność za cudze emocje i wrócić do swojej mocy. Bez poczucia winy, bez wstydu, bez kurczenia się, bez umniejszania sobie. To jest ten moment, to ty jesteś najważniejszym wyborem swojego życia. Pamiętaj o tym.